Gdzie znaleźć więcej opcji formatowania? Stajemy na komórce, prawy przycisk i formatuj komórki. I mamy tutaj bardzo podobne opcje związane z formatowaniem. Są też inne opcje formatowania komórek, takie jak wyrównanie, czcionka, obramowanie czy wypełnienie, natomiast my skupimy się przede wszystkim na formatach wyświetlania wartości samych komórek. I tak pierwsze z zadań, które to zadania nawiązują do takich najczęściej występujących tak naprawdę formatów wykorzystywanych w praktyce, to liczba dziesiętna, czyli liczba, ale mamy miejsca dziesiętne po przecinku 2 i dodatkowo separator tysięczny. Bardzo fajne formatowanie, które porządkuje dane w tabeli i po kliknięciu OK ono zostanie wprowadzone. Wyświetla się jako formatowanie liczbowe, natomiast pod prawym przyciskiem formatuj komórki będzie jednak oznaczone z tym dodatkowym separatorem. Liczba dziesiętna, ale wartości ujemne mają być na czerwono. Tutaj zadanie dla dwóch komórek, tak żeby wartości dodatnie odróżniły się od wartości ujemnych. Podobnie prawy przycisk, formatowanie liczbowe i mamy rzeczywiście taki scenariusz, gdzie wartości ujemne będą wyświetlane na czerwono. To jest ostatni scenariusz, separator tysięczny i po kliknięciu OK zobaczymy, że wartości dodatnie są z plusem, wartości ujemne są na czerwono z minusem.